Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Andro, a to jest pierwszy odcinek na moim kanale. Kanale, który będzie poświęcony grom strategicznym oraz Hearthstone'owi i to właśnie z Hearthstone'a jest pierwszy odcinek. Chciałbym w nim powiedzieć, które karty warto odczarować po wejściu Przedwiecznych Bogów, po podziale na standard i dzicz i po tych wszystkich nerfach, które teraz w ostatnim czasie wchodziły. Dzisiaj powiem o kartach legendarnych, ponieważ jak próbowałem powiedzieć o legendarnych i epickich naraz, to wychodziło za dużo czasu. Myślę, że mam pewne doświadczenie w Hearthstone'ie, ponieważ gram już z niego jakieś półtora roku. Jak mogliście zobaczyć, mam tam 2600 winów. Może to nie jest jakoś tak bardzo dużo, ale myślę, że starczy, żeby powiedzieć o takich rzeczach jak odczarowywanie kart. W opisie będą linki do każdej klasy osobno, jakby ktoś na przykład chciał obejrzeć tylko Paladyna, to żeby nie musiał tracić czasu na przewijanie filmiku, szukanie akurat fragmentu z Paladynem, to wszystko będzie w opisie filmiku. Dobrze, no to zaczynajmy. No, zacznijmy od Druida, przejdziemy po wszystkich klasach po kolei. Druid i pierwsza legenda. Fandral Jednorogi. Karta fajna, ciekawa, teraz często grana w dużej ilości deków na Druidzie, na pewno bym ją zostawił. Malorn, karta nigdzie nie grana i w dodatku z goblinów i gnomów, na pewno do odczarowania. Awiana, ciekawa legenda, nie grana, ale dość ciekawa. Może kiedyś przyjdą jej złote czasy, więc ja bym ją zostawił. Cenarius, ciekawa legenda, grana, może teraz niezbyt często, ale na pewno bym ją zostawił. Łowca. Strasznołuski. Legenda nigdzie nie grana, nie zasługująca na miano legendy, na pewno do odczarowania. Księżna Huhuran. Teraz na NZ Hunterze, który czasami się gdzieś tam pojawia, grana, myślę, że można ją zostawić. Gadzilla. Ciekawa karta, nie grana, bo ciężko grać nią na Hunterze, ale może kiedyś będzie jakiś deck na nią, więc ja bym ją zostawił. Żrąco Paszczy. Słaba bardzo legenda, która częściej niż wygrywa grę, to ci ją przegrywa, więc chociaż całkiem ciekawa jest ta jej umiejętność, więc ja bym go odczarował jednak. Król Kruszor. Może kiedyś grana, może kiedyś karta, która będzie kiedyś grana. Myślę, że można ją zostawić. Arcymag Antonidas. No to legenda superowa. Jedna z najmocniejszych legend w grze, na pewno ją zostawiamy.
Płomienny Lewiatan. Karta, o której nie ma co gadać, tylko ją odczarować. Ano Malus. Karta z ciekawą tą agonią, ale nigdzie nie grana. Może kiedyś przyjdzie dla niej jakiś okres, że się pojawi w jakichś taliach. Pewnie jakieś jej założenie było takie, że miała być grana na Freeze Mage'u, ale nie jest tam potrzebna, więc ja bym ją odczarował. Ronin. Mocna karta, na może nie jakoś bardzo często grana, ale z ciekawą agonią. Na właśnie tempo Mage'a. Fajna karta, ja bym ją zostawił. Paladyn. Bolvar for Dragon. Legenda słaba, bardzo podatna na wyciszenie, na zmianę ataku, na Big Game Huntera. Legenda do odczarowywania. Ja jej nie odczarowuję, bo dla Paladyna akurat sobie zbieram wszystkie karty, ale jakby nie była z Paladyna, to bym na pewno ją odczarował. Edyk Czysty. No to już mocniejsza legenda. Może nie tak bardzo mocna, ale pojawia się na przykład na NZ Paladynie. Ja bym ją zostawił. Ragnaros, Władca Światła, super legenda, super mocna, na pewno ją zostawiam. Tyrion Fordring, no jedna z najmocniejszych legend, tutaj nie ma co gadać, na pewno ją zostawiamy. Kapłan, Vol'jin, legenda kiedyś bardzo popularnie grana, teraz już nie. No, z racji tego, że jest z goblinów i gnomów, to bym ją odczarował. No, jeżeli macie zamiar grać na dziczy, to możecie sobie ją zostawić. Herold Volanzi. Karta całkiem ciekawą okrzykiem bojowym, jednak nie grana, więc można ją zostawić, ale jeżeli się potrzebuje pyłu, to nadaje się do odczarowania. A jak macie, starczy wam pyłu, to sobie ją zostawcie, bo nie jest to jakaś bardzo słaba legenda. Może kiedyś będzie jakiś gdzieś grana. Prorok Velen, no także legenda, która na razie nie jest zbyt, nie widzę deków, nie spotykam zbytnio deków, w których ludzie grają tą legendą, ale jest całkiem ciekawa, możliwe, że kiedyś znowu będzie popularna, więc ja bym ją zostawił. Spowiedniczka szarowłosa, która jest ruda, ciekawą inspiracją, ja bym ją zostawił. Może nie jest teraz jakaś grana, bo nie ma zbytnio na nią miejsca w taliach, ale myślę, że spokojnie można zostawić. Łotr Edwin Van Cleef, bardzo mocna karta, teraz bardzo często grana i kiedyś też bardzo często grana, zostawiamy. Xarli Zatruty Umysł, no to super karta, też ją zostawiamy na pewno. Kupiecki Książę Galiwiarz, no to gobliny i gnomy po pierwsze, więc to już ją daje do odczarowania. Po drugie słaba karta, słaba legenda, tylko pod jakieś fandeki, tylko dla fandeków można ją zostawić, a inaczej to do odczarowania. Anubarak, słaba legenda, Ze słabymi bardzo statystykami. Agonią, nie jakoś bardzo mocną agonią, ale te statystyki i koszty ją raczej wykluczają. Niby gdzieś tam się pojawia na jakichś NZ Roachach, ale no jeżeli potrzebujecie pyłu, to ją odczarujcie. Szaman. Halazel, wywyższony. Ciekawa legenda, jednak na razie nigdzie nie grana. Nie ma też jakichś złych statystyk. Więc ja bym ją zostawił, może kiedyś pojawią się deki na nią. Zaklinacz mgieł, to samo, też bym go zostawił, bo może kiedyś pojawią się deki, w których będzie on grany. Neptulon, no to gobliny i gnomy po pierwsze. Po drugie, no nie jakaś bardzo mocna legenda. Jeżeli macie zamiar grać na dziczy, to bym ją zostawił. Jeżeli nie, to do odczarowania. Al-Akir, Władca Wichrów. Fajna legenda, teraz może nie jakaś grana, ale też bym go zostawił. Czarnoksiężnik, Wilfred Bombik. Nigdzie nie grana karta. Całkiem ciekawą umiejętnością, ale nigdzie nie grana, nie ma dla niego miejsca na przykład w Renoloku, więc ja bym ją odczarował. Cho'Gallem. Też karta z ciekawym okrzykiem bojowym, jednak na razie bez zastosowań. Ja go jej nie odczarowuję, bo teraz nie potrzebuję pyłu, ale pewnie jak będę potrzebował, żeby zrobić sobie jakąś legendę, to ją odczaruję. Lord Jaraxxus, super karta. Na Renoloka, na wszystkie handlocki kiedyś, bo teraz już handlockami się niestety nie gra. Zostawiamy. I Mal'Ganis też zostawiamy, bardzo fajna karta. Wojownik, no to Żelazny Moloch, gobliny i gnomy. Ciekawa karta, ale z goblinów i gnomów po pierwsze, więc tylko na dzicz. A po drugie też nigdy nie była jakaś bardzo mocna. Może potem, jak teraz jak wyszedł Bran z Ligi Odkrywców, stała się trochę mocniejsza i były deki na nią. Jeżeli ktoś się chce pobawić taką talią właśnie na te miny, to można zostawić. Ja czasami sobie takim czymś gram na dziczy, ale jeżeli nie, to do odczarowania. Malkorok, ciekawa karta, bardzo fajna, zostawiamy. Gromasz Piekłorycz, też fajna karta, na pewno zostawiamy. I Varian Wrynn, także fajna karta, raczej, no na pewno zostawiamy, na pewno zostawiamy. Sir Płetwin Murglington, teraz już są karty neutralne oczywiście. To bardzo ciekawa karta na Agro Warriora, na Agro Paladyna, na pewno zostawiam. Zerus zmiennokształtny. No to bardziej karta for fun. Na arenie też może jeszcze można jej użyć, ale tutaj raczej nie grana, więc do odczarowania. Mag Krwi Talos, no to super karta. Freeze Mage, Roach, każdy. Bardzo popularna karta, na pewno zostawiam.
Mełko Gromiło, no to słabiutka karta, <laughs> no nie ma co gadać, na pewno odczarowujemy. Nadpygl też odczarowujemy. Nadponury Rybak, no to ciekawa karta. Ja bym ją sobie zostawił, może kiedyś będzie grana na jakiś Mill Roachu czy czymś takim. Może kiedyś będzie znowu powrócą takie deki i wtedy bym ją zostawił. Widziciel Czo, no to odczarowujemy. Chyba że mamy zamiar się bawić ze znajomymi jakimiś kombosami właśnie z Wodzicielem Czo, tak sobie dla fanu, to wtedy możemy zostawić. Bran Miedziobrody, no to super legenda, nie ma co gadać. Elis Ciemnozgubna, słabiutka legenda, nigdzie nie grana, też można ją odczarować. Ja ją mam, zostawiłem, bo właśnie nie potrzebuję na razie jakoś pyłu, ale jak będę potrzebował, to pewnie odczaruję. Fiola Jasnozgubna. No to już trochę lepsza od tej swojej siostry, ale dalej dość słaba karta. Ja bym ją zostawił, bo może jakiś Divine Shield Paladin będzie się robił coraz mocniejszy z następnymi dodatkami, może ona będzie tam potrzebna. Ale jeżeli potrzebujecie pyłu, to możecie odczarować. Król Mukla, no nigdzie nie grany, do odczarowania. Nadiskrownik Opiłek, no to także słabiutka karta, kiedyś mocna, można było wybrać, ale teraz bardzo słaba do odczarowania. Baron Zerwikrusz, no to po pierwsze Naxxramas, czyli tak już nie grane na standardzie, po drugie dość słaba karta do odczarowania. Gormok Palownik, no to karta grana na Zuloku, więc zostawiamy. Stary Mętnooki, no to karta, którą można dostać tylko za to, że będzie miało się wszystkie murloki. I tą kartę zostawiamy. Fajny murlok. Błyskotron 3000, no to karta bardziej for fun, na pewno można ją odczarować do tego zgubiono filmu. Elitarny Taureński Champion, no to karta, którą można dostać, nie wiem, chyba na BlizzCoinie za to, że się kiedyś było, czy coś takiego. No karta taka kolekcjonerska, nie grana nigdzie, śmieszna, no na pewno, no nie odczarowywałbym, bo i tak się nie da jej dostać, ale nie jest to mocna karta. Feugen, no to Feugen tak samo jak i Stalagg, to słabe karty i to do tego z Naxxramas, czyli tak nie mogą być grane na standardzie i tak nie mogą być grane z N'Zothem. Może gdzieś tam na dziczy się pojawiają w jakimś N'Zoth Priestie, ale raczej bym ją odczarował. Znaczy, no i tak zrobiłem. Głowa Mimiriona. No to karta też for fun. Jeżeli mamy zamiar się bawić z tym kombosem i próbować robić na dziczy, no to możemy zostawić, jak nie, to na pewno nie na rankę do odczarowania. Harrison Jones, super legenda, ciekawa, zapewne zostawiam. Hemet Nesingwary. No to do odczarowania, to jest najgorsza legenda, jedna z, no, za chwilę będzie druga legenda, która może z nią rywalizować, ale tak, no, ale na pewno odczarowujemy.
Kapitan Zielonoskóry. Słabiutka karta, znaczy, no może nie taka, nie aż bardzo słabiutka. No, nie, ja bym nie odczarowywałbym jej. No teraz czasami się pojawia w jakichś dekach na piratach, na wojowniku. Na pewno zostawiamy, ja tam źle powiedziałem na początku. Leroy Jenkins, no to super legenda zostawiamy. Ochydziarz. No to Ochydziarz jest legendą z Naxxramas, ale bardzo fajną, więc ja ją zostawiłem. Bo czasami gram na dzicz. Sarat, mistrz Nexusa. No to Sarat nie jest grany, ale ma ciekawą tą inspirację i myślę, że może kiedyś znowu zacząć być, znaczy no, może zacząć być grany. Czasami pojawia się na jakimś Control Warriorze, ale generalnie ja bym go zostawił. Stalak to samo, jak już mówiłem, że do odczarowania. Bestia, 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 no to słabiutka karta, więc ją odczarowujemy. Bolf, wali tarcza, no to druga karta, która może właśnie tam rywalizować z tym łowcą bestii. No, to właśnie to jest do odczarowania. To jako pierwsze do odczarowania. Jak to masz, to odczaruj. Czarny rycerz. Spoko karta, zostawiam. Gazol. Gobliny, gnomy, słaba, odczarowujemy podwójnie. Gelbin Mekawnik, no to jest karta z jakiegoś promocji, nawet nie wiem, o którą tu chodzi. Też grana tylko w jakichś fandekach, zostawiamy. Znaczy zostawiamy, no i tak nie może, nic z nią nie możemy zrobić. Idion Burzogniewny. Słaba karta do odczarowania. Imperator Thaurissan. Super karta, na pewno ją nie odczarowujemy. Justycjariuszka Mariel. No to bardzo fajna karta. Na Control Warriora, Toon Warriora, jakieś kapłany, priesty. Na pewno zostawiamy. Karin Krwawe Kopyto, który teraz powrócił razem z przedwiecznymi do bogami, do łask. No to na pewno zostawiamy na Paladyna i tak dalej. Maexxna, no to Naxxramas i słabe. Podwójnie odczarowujemy. Mukla, Tyran z Doliny. No to karta, która chyba tylko na arenie jest mocna. No, na standardzie ją można spokojnie odczarować. Ogr Mogor. Gobliny. Taka karta for fun i to z goblinów i gnomów. Więc jeżeli... No, raczej do odczarowania. Reno Jackson. Super karta. Zostawiamy. Sylwana bierze wiatr. Jedna z najlepszych legend. Na pewno zostawiamy. Szkieletonowy rycerz. No to na pewno odczarowujemy. Toshley. Z goblinów i gnomów. Jak mamy zamiar grać na dziczy, to zostawiamy. Jak nie, to odczarowujemy. Wyżer. Słaba karta.
Klasyczna, ale bardzo słaba, więc odczarowujemy. Baron Geddon. Karta na Control Warriora, Cthulhu Warriora. Zostawiamy. Bliźniaczy cesarz Weklor. Super karta, no, bardzo mocna legenda, zostawiam. Doktor Hook, no to gobliny i gnomy. Jak nie mamy zamiaru grać na dziczy, to odczarowujemy. Jak mamy zamiar sobie coś pograć na dziczy, to zostawiamy. Lotny Kapitan Krak. To karta grana na dekach na piratach, które teraz się czasami pojawiają, więc zostawiamy go. Rwi Czarnoręki do odczarowania. Trogzor Zimnator. Czasami się gdzieś pojawiała, ale i tak jest z goblinów i gnomów, więc raczej do odczarowania. Wyżer Zguba Lewwana. Karta, która się pojawia czasami na jakichś dekach z Reno Jacksonem, więc ja bym ją zostawił. Zimnopaszcza, smok, którego sobie skraftowałem. Może nie był to moja najlepsza legenda, jaką skraftowałem, ale na pewno bym jej nie odczarowywał. Gra na jakiś Dragon Deck. Chromagus. Smok, który teraz nie pojawia się zbytnio. Kiedyś się pojawiał na Dragon Priestie, teraz już raczej nie, ale może kiedyś powróci do łask. Zostawiam. Dożynka 4000, na arenie ok, normalnie do odczarowania. Grul, to samo. Na arenie ok, normalnie do odczarowania. Kel'Thuzad. No to Kel'Thuzad to są pierwsze jest Naxxramas, więc i tak na standardzie już nim nie pogramy. Ale całkiem ciekawa legenda, ja ją chyba sobie zostawiłem. Ragnar Władca Ognia, no to nie ma co gadać, zostawiamy. Strachostwór, no to słaba dość karta. No na jakimś arenie właśnie może być fajna, ale dla nas tutaj to odczarowujemy. Szatkownik Szmondaka. To fajna karta, ale z goblinów i gnomów, więc jeżeli nie macie zamiaru grać na dziczy, to ją odczarujcie, a jak nie, to sobie zostawcie. Alexstrasza, bardzo fajna karta, zostawiam. Majordomus Executus. O, to jest trzecia legenda, która może walczyć z tymi dwoma, co mówiłem, o tytuł najgorszej legendy i jego odczarowujemy natychmiast. Malygos. No to bardzo fajna karta, zostawiam. Mech Inżynier Termoptyk. No to karta słaba i to z goblinów i gnomów, więc odczarowujemy podwójnie. Nefarian. Smok ciekawy, jednak niezbyt się sprawdza, ale ja bym go zostawił. No i tak robię. Zostawiam go. Los Dormu. No to karta pod fandeki. Jeżeli mamy zamiar sobie się jakoś tym bawić, to ok, możecie zostawić, a jak nie, no to do odczarowania.
Onyxia, smok, który nie jest nigdzie grany raczej, ale nie można powiedzieć, że jest jakiś słaby, więc ja bym go zostawił. Sogot Oślizły. To karta, która bardzo rzadko się pojawia, czasami się gdzieś tam może pojawić w jakimś deku, więc ja bym go zostawił, może, znaczy raczej nigdzie nie będzie grany, no bo to karta, która ma tylko statystyki, a no i to umiejętność. Tutaj nie ma nic niezwykłego, ale może kiedyś będzie gdzieś się przydawała, więc ja bym zostawił. Ysera. No to super karta, zostawiamy. Zmrożec, raczej nigdzie nie grany do odczarowania. Neltharion, Władca Smoków. No to mocna karta na Dragon Priesta choćby. Raczej teraz tylko tam grana, ale może kiedyś pojawią się też inne deki z nią, na pewno go zostawiamy. N'Zoth Skaziciel, super karta, zostawiamy na 100%. Śmiercioskrzydły? Śmiercioskrzydły jest ciekawą kartą. Widziałem go granego na jakichś turniejach, na właśnie jakiś Control Warriorze, na jakimś Dragon Warriorze. Ja bym zostawił Śmiercioskrzydłego. Jak bardzo potrzebujesz pyłu, to możesz pomyśleć o odczarowaniu. Yogg-Saron, Kres Nadziei, no to karta grana na dekach pod właśnie jego, na magu, na innych klasach też się pojawia, na pewno bym go zostawił. Oraz ostatnia karta, Y'Shaarj, Szał Wyzwolony. To jest najsłabszy z Old Godsów, ale dalej nie jest jakiś beznadziejny, więc ja bym go zostawił. Może pojawi się jakiś deck z Avianą i z nim kiedyś przy następnych dodatkach. Myślę, że można go zostawić. No i tak oto przeszły wszystkie legendy. Dziękuję bardzo za wysłuchanie moich mądrości, które tutaj mówiłem. I zapraszam do kolejnego odcinka, w którym powiem o epikach. Bardzo dziękuję. Na razie, cześć.